Cześć, z tej strony Robert, witam na moim kanale komiksowym. Już dawno nic nie było z cyklu Komiks na szlaku, tak więc zdecydowałem, że nagram ten materiał, szczególnie że ostatnio pojawiły się pewne nowe komiksy w fajnym formacie, oczywiście w formacie podróżnym. No i była dobra okazja, żeby je zabrać ze sobą. Są to oczywiście DC Compact od Egmontu. Wyszło 6 numerów. Ja kupiłem sobie kilka, w sumie to 4. Może jeszcze sobie nadrobię gdzieś z innymi tytułami w najbliższym czasie, ale najważniejsze jest to, że to jest naprawdę wyśmienity format na podróż. Waga naprawdę odpowiednia. Leciutkie są te komiksy, to jest miękka oprawa, także nic nam tutaj nie sprawia, że te komiksy są cięższe niż powinny być. No i czy to się sprawdziło? Na pewno jest idealnie. Plecak mam zawsze załadowany różnymi rzeczami, bo zawsze znajdą się tam jakieś kanapki, termos, czy to jakaś woda, czy jakaś koszulka na zmianę. Tak więc zawsze te miejsce, takie coś do czytania musi być, żeby sobie poczytać, na przykład jak się zrobi jakąś przerwę, właśnie taką śniadaniową, żeby tej kawki się napić, zjeść jakąś kanapkę. Tak więc zabrałem sobie ze sobą te DC Comics. Za chwilę pokażę, które to ze sobą zabrałem, bo wszystkich nie zabierałem. No i mam tutaj w plecaku. Wziąłem sobie 3 akurat, trochę za dużo, mogłem w sumie jeden, ale mam pewne takie jeszcze spostrzeżenia, którymi chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić, bo miałem w sumie taką rozmowę ostatnio z Sylwkiem u niego na kanale, trochę porozmawialiśmy o tych komiksach, ale mam jeszcze tak kilka rzeczy takich do powiedzenia od siebie. Co to za rzeczy? Za chwilę Wam o tym powiem. Wziąłem ze sobą Lobo, Batman Rok Pierwszy i podwójny taki tomik Batman Zabójczy Żart i Człowiek, Który Się Śmieje. One nawet jako 3 komiksy na pewno nie ważą tyle, ile na przykład mogliby ważyć Watchmeni w tej wersji takiej standardowej w twardej okładce z papierem kredowym. Tutaj mamy offset, taki leciutki. Oczywiście, tak jak wspomniałem, miękka oprawa. No i pojedynczo to one naprawdę mało zajmują miejsca w plecaku, a to jest najważniejsze. Szczególnie kiedy się idzie w taką dalszą podróż. No i to są takie wydania, których naprawdę nie szkoda nawet zniszczyć, bo można sobie dokupić, jeśli rzeczywiście się zbiera te komiksy, żeby je postawić na półce. Ale do rzeczy.
Jeśli chodzi o premiery amerykańskie tych komiksów, to ostatnio sprawdzałem, kiedy one się tak właściwie ukazywały. Sprawdzałem, kiedy była ta pierwsza fala tych komiksów, bo one non-stop się ukazują. Tych tytułów już jest chyba prawie 30, a na rok 2026 są kolejne premiery. Będą jeszcze wcześniej w listopadzie, a na 26 właśnie zapowiedziano 10 nowych tytułów. I to są naprawdę świetne tytuły. Ale skupmy się na razie na tym, co mamy. Także jeśli chodzi o te nasze numery, to chciałbym poruszyć tutaj jedną taką rzecz. Bo wspomniałem o oryginalnych wydaniach, tych amerykańskich, ale dostaliśmy u nas coś takiego. A i sprawdzałem właśnie te daty ukazywania się tych tomów w Ameryce i okazuje się, że Amerykanie nie dostali tego oto numeru. Mamy tutaj Zabójczy żart i Człowiek, który się śmieje. I tego Amerykanie nie dostali, bo w tej pierwszej fali, która wyszła w 2024 roku, znalazł się inny komiks o Jokerze, a mianowicie Joker Briana Azzarello i Lee Bermejo. A tutaj dostaliśmy tylko my ten tomik. Tak więc tutaj Egmont naprawdę się postarał i wydał nam coś swojego. Czyli taka mała inicjatywa ze strony Egmontu. I to mi się naprawdę podoba, że tylko w naszym kraju wyszło coś takiego. Przeszukiwałem YouTube'a, przeszukiwałem różne blogi, przeszukiwałem różne miejsca, w którym mógłbym doszukać się tego tytułu. Nigdzie go nie ma. Tak więc wszystkie pozostałe tytuły mamy w takiej samej formie wydanej, tak jak dostaliśmy to u nas, a ten tom mamy tylko my. Także wyśmienicie. I wydaje mi się, że właśnie dzięki temu, że dostaliśmy coś oryginalnego, warto to mieć w swojej kolekcji. Także bardzo fajna sprawa. No i oczywiście połączenie dwóch historii w jeden taki tomik. Jeden, czy to by się opłacało wydawać? No nie wiem, to jest naprawdę cieniutkie. Tutaj mamy rzeczywiście te dwie historie. To musiałoby kosztować, nie wiem, może powiedzmy 10 zł, czy tak do 15 za sztukę. A to podwójnie wychodzi okładkowo 24,99, ale w różnych miejscach właśnie tak z rabatem można dostać to jakieś 17, 18. Nawet niektórzy wiem, że zamawiali na pewnej stronie Smaku Liter, tam była chyba jakieś 15-16 zł. Tak więc naprawdę ten tom akurat się opłaca kupować. Jeśli chodzi o tą cenę taką okładkową, to ona tak nie wychodzi za bardzo fajnie, ale te rabaty są dosyć ciekawe. No i czekam na kolejną porcję tych komiksów, które u nas mogą się ukazać za niedługo i myślę, że jednym z takich tytułów może być m.in. All Star Superman Chociaż nie do końca, bo może na razie Egmont będzie czekał, żeby to się sprzedało właśnie w tym specjalnym wydaniu, czyli tym DC Deluxe, ale z tych takich pierwszych komiksów, które ukazywały się właśnie w Stanach w tym 2024, jeśli Egmont nie wyda tego, co u nas nie wyszło w innym formacie, czyli ten Far Sector między innymi, ten Harley Quinn i Syreny Gotham, jeżeli to pominą, to wydaje mi się, że te tytuły, które powinny być w najbliższej kolejności, to właśnie może być ten All Star Superman, Hush ewentualnie, coś z Batmana. Także jeszcze będę musiał dokładnie sprawdzić, bo mam notatki porobione, co tam wychodziło w tej pierwszej fali. I jeśli będzie można szukać w tych tytułach, to przede wszystkim te, które ukazywały się w tym takim pierwszym roku, czyli tym takim debiutanckim, jeśli chodzi o tą kolekcję. Ona jakoś w Stanach ukazała się w lipcu 2024. My mamy 15 października 2025, premierę tego oto formatu. Także dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, możemy kręcić zaraz dalej. No i właśnie tak to na szlaku jest, że czasem ktoś przejdzie, trzeba przerwać na chwilkę, przywitać się i później można wrócić do tego swojego programu. Dobra, jeśli chodzi o te tytuły, które u nas nie pojawiły się jeszcze, i tak nie licząc tych pierwszych sześciu, które dostaliśmy, to w 2024 w Stanach były Batman Hush, All Star Superman, Far Sector, który właściwie może u nas się nie ukazać, jeśli weźmiemy pod uwagę te plotki, które się właśnie ostatnio pojawiły. Wonder Woman Earth One, to jest Grant Morrison. No właśnie to Harley Quinn and the Gotham City of Sirens. Tak, czyli te syreny Gotham. Właśnie ten Joker, nie wiadomo teraz, co z tym Jokerem tego Azzarello. Także czy to się pojawi. Tam jeszcze był American Vampire z Vertigo. To było Book One, czyli może pojawią się również kolejne części do tego. Co tam jeszcze było? No i to by było na tyle, jeśli chodzi o 2024 rok. Na razie możemy cieszyć się tą naszą dawką, czyli tymi sześcioma komiksami. One miały wychodzić co 3 miesiące, czyli na kwartał zawsze jakaś tam porcja tych komiksów do nas trafi. No i tak wypada, że w styczniu dostaniemy kolejną porcję, czyli musimy poczekać do przyszłego roku. Może jeszcze coś będzie można brać pod uwagę, coś, co wyszło na początku 2025 roku, no ale trzeba poczekać. Tak jak wspomniałem, właśnie te tytuły, które były jeszcze w tym pierwszym roku wydawania, to są takie gorące tytuły i któryś z tych może się pojawić w tej kolejnej porcji. Może być to właśnie między innymi ten Superman i ten Batman Hush. Także fajnie.
Trzecia sprawa to Lobo. I tutaj nie poruszyliśmy właśnie z Sylwkiem pewnej kwestii, o której ja Sylwkowi nie wspomniałem, choć miałem przygotowany materiał, bo kwestia tej brakującej strony, która jest w tym starym wydaniu TM Semic, a jej nie ma w tym Egmoncie, w Deluxie, również nie ma ją w tej wersji kompaktowej. Ona jest właśnie tylko w tym starym wydaniu Semika. No i tak jakoś tak się złożyło, że dzisiaj zabrałem ten tom ze sobą. Jak coś, to za chwilę Wam pokażę, o którą to stronę właśnie chodzi w tym komiksie. Ostatnio wspominałem, że ta teczka, która ona była dodana właśnie do tych komiksów Marvel Must Have od Hachette, ona mi się również przydaje na podróże, bo mogę sobie zabierać zeszyty, które są w miękkiej oprawie i które mogłyby się pogiąć w plecaku. A tutaj mam fajne zabezpieczenie i za chwilę pokażę, o co chodzi z tym Lobo. A teraz zajrzymy sobie do tego Lobo i sprawdzimy, co to jest za strona. Te pakowania, tekturki, te folie, one są bardzo przydatne. Także te takie swoje zeszyty stare, to wszystko trzymam właśnie w takich foliach. No i tutaj zajrzymy do środka. To jest jedna z tych części, ona jest jako trzecia właśnie w tym Lobo portret Bękarta. To są paramilitarne święta specjalne. I tutaj dostajemy początek komiksu. I tutaj właśnie jest oto ten list. I on się znajduje w książce, która akurat ta para tutaj sobie otwiera tą książkę i zaglądają do środka i dostajemy właśnie taką jednostronicową właśnie stronę z tym listem i zawartość jest tutaj tego listu. Tutaj mamy tą poprzednią stronę, kiedy oni ją sobie otwierają, a tutaj właśnie jest ten list. I tutaj dalej to czytają. Jeśli chodzi o tą historię właśnie w tym tomie, to dostajemy tutaj coś takiego. Tutaj jest przejście na tą stronę, która jest właśnie tutaj. No i widzimy, że pomiędzy tymi stronami nie ma tego listu. No i właśnie wszystko rozchodzi się o tą jedną stronę. Nie ma jej w Deluxie, nie ma jej w kompakcie, czyli Egmont tutaj właściwie zrobił taką swoją wersję, którą oni wydawali wcześniej, czyli nie mogli mieć na przykład tej wersji od TM Semic. TM Semic korzystał wtedy może z innych materiałów, tak samo jak tłumaczenie. Tutaj mamy całkiem inne tłumaczenie. Jeśli porównamy sobie właśnie tłumaczenia, to tutaj widać, że inna osoba tłumaczyła. Mamy tutaj no po prostu coś innego. Także tutaj mamy tą taką zagubioną stronę.
Czy ta strona jest ważna? No powiedzmy, że tak, w taki sposób jak ten komiks jest wydawany, no to na pewno fajnie by było, gdyby ta strona się ukazała, szczególnie, że tutaj również są wcześniej takie strony. Cały czas gdzieś tam ta nasza właśnie historia tutaj jest poprzeplatana właśnie takimi różnymi stronami związanymi właśnie z Lobo i z fabułą. Tutaj mamy również takie rzeczy. No i to wszystko gdzieś tam jest, a akurat tej jednej nie ma. No dla mnie dziwna sprawa, ale tak jak mówię, no kiedyś już Egmont podczas tych swoich pierwszych wydań w tym Deluxie nie stosował tej strony. I teraz również o tym zapomnieli, czy może nie wiedzieli, że coś takiego jest. Dziwna sprawa, no ale jeśli ktoś zbierał kiedyś te semiki i ma, no to sięgnie sobie po prostu po te swoje semiki. Jeśli nie ma, no to trzeba się posiłkować właśnie w tym, co znajdziemy w internecie. Między innymi na mojej stronie, czy na moim kanale. Ok, jeśli chodzi o Lobo, to wszystko. Czy te komiksy były nam potrzebne? Czy rynek był na tyle głodny tych nowych formatów? Czy DC dobrze zrobiło, że to wydało? Wyniki sprzedaży w Stanach pokazują, że to był strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o DC. To są komiksy, tak jak już wcześniej wspominałem, podróżne. One są porównywalne do mangi. One wielkościowo również są takie same jak taka standardowa książka. Także można sobie stawiać zarówno z mangami, jak i z książkami na półce. I one będą mniej więcej miały ten sam format. Czyli te półki nie będą musiały być zawyżane, tak jak na przykład na wydania deluxe albo na przykład na te takie wielkie, limitowane wydania. Także strzał w dychę. On był tak bardziej pod takich młodszych też fanów, tych takich, którzy czytają również mangi. U nas dostępność jest bardziej taka, powiedzmy, że internetowa, bo Egmont ma na swojej stronie, można sobie zamówić na przykład na Gildii, na różnych księgarniach, również internetowych, i ja kupowałem to w Empiku. W Stanach mają jeszcze takie dodatkowe punkty prasowe. Przeważnie one są na różnych stacjach, takich gdzie pociągi przyjeżdżają, czy różne jakieś autobusy, właśnie gdzie ludzie na przykład mają takie punkty przesiadkowe, gdzie mogą sobie pójść po jakąś gazetę. I to za takie $10 naprawdę przydaje się w podróży i to one są na takich standach wystawiane, gdzie jest po prostu są zauważalne. I to na przykład jest dobre. U nas jeszcze czegoś takiego nie ma, bo w tych naszych punktach prasowych, tak poprzechodziłem się ostatnio po tych naszych, można powiedzieć, kioskach, chociaż to już nie są kioski, tylko również to są już takie punkty prasowe. No i tego nie ma. A przydałoby się, bo zawsze gdzieś ktoś sobie podejdzie po jakąś gazetę i może to sobie właśnie zakupić. Chociaż wydaje mi się, że W takich większych miejscowościach nie jest źle, bo przeważnie w każdej znajduje się jakiś Empik i taki komiks możemy sobie zakupić, szczególnie że zauważyłem ostatnio, że te komiksy są wykładane na tych stołach, takie, które wchodzi się do Empiku i tam przeważnie są jakieś premiery, nowości albo ewentualnie takie spore rabaty i te komiksy właśnie leżały na takich stołach. Czyli jeśli chodzi o dostępność, to one są wystawiane na widok. Także tutaj no wielki plus za to. A jeśli chodzi o dostępność, no to na przykład takie tytuły jak Trybunał Sów nie są już dostępne z pierwszej ręki. One były jakieś 10 lat temu, u nas to wychodziło, kiedy dostaliśmy tą linię wydawniczą Nowe DC od Egmontu. No z pierwszej ręki nie dostaniemy, a wiadomo z drugiej to te ceny są tak wywindowane, że nie opłaca w ogóle się spoglądać na te sztuki. Także dostaliśmy to w takim formacie mniejszym i wydaje mi się, że ci, którzy czekali na jakieś dodruki, to są zadowoleni akurat, że to wyszło u nas. Na przykład taki Lobo, wydaje mi się, że on miał dodruk, ale już chyba wyprzedał się również ten drugi sort tego Lobo. Także tego chyba też nie dostaniemy. Watchmenów i pozostałe tytuły można dostać. Tego Jokera właśnie wspomnianego, tą pierwszą historię, czyli ten zabójczy żart jeszcze dostaniemy w twardej oprawie, nawet w fajnej, takiej korzystnej cenie, ale człowiek, który się śmieje, to miało 3 wersje wcześniej, żadnej nie dostaniemy. Chyba że z drugiej ręki. Ale tak jak wspomniałem, na te ceny, na te sztuki lepiej nie patrzeć, bo po prostu te ceny są za wysokie. I również można sobie właśnie kupić ten oto tomik, szczególnie, że tak jak wcześniej powiedziałem, ten tom to jest wydany tylko u nas, także fajna sprawa. Brawa dla Egmontu. Jeśli chciałbym tak podsumować tą serię, to może nie będę zbierał 100% tej kolekcji, ale będę wybierał sobie te takie najlepsze tytuły, które będę wiedział, że wezmę je ze sobą na jakąś podróż, czy że będę po prostu je czytał jeszcze raz, niektóre pierwszy raz, bo nie wszystko czytałem, także na pewno to jest przydatne. A w podróż na pewno nie zabiorę tych wielkich komiksów z twardą oprawą. Także dla mnie również strzał w dziesiątkę. I pokazują to oczywiście wyniki sprzedażowe w Stanach. Watchmeni w tej oto wersji są drukowani już trzeci raz. Sprzedało się wszystkie komiksy, które były wydawane w 2024, wszystkie mają dodruki. Watchmeni trzeci raz. Także to pokazuje, że jest popyt na te komiksy. Jak to będzie u nas w naszym kraju? Zobaczymy. Na razie dla mnie idealny format na podróż. Tak więc, jeśli ktoś lubi podróżować i zawsze mieć coś do czytania, ja od siebie polecam. Z mojej strony to wszystko. Na razie, cześć.